Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Nie wiem, czy wiecie, ale jestem na wakacjach, ale nie zapomniałam na wakacjach o was, więc zrobię dla was tutorial, jak dbać o skórę, jak chronić ją przeciw, przed słońcem. Jestem teraz w Wenecji, jest teraz podejrzewam, że około dwudziestu siedmiu stopni, ale jeszcze nie ma jedenastej, więc podejrzewam, że około dwunastej miało być około trzydziestu dwóch stopni, więc będzie na maksa gorące. Jest super czyste niebo, nie ma żadnej chmury. I słońce po prostu przypieka niemiłosiernie, więc pokażę wam, jak ja dbam o to, żeby słońce mnie nie przypiekło za mocno, bo wiecie zresztą, jak się chodzi po, po odsłoniętych przestrzeniach, to po prostu to słońce daje i nie, nie chce przestać. Więc zaczynam od nałożenia kremu z filtrem i albo możecie używać takiego specjalnie przeznaczonego do twarzy, albo takiego zwykłego do e, zwykłego przeciwsłonecznego, to zależy, jakie, czy macie problemy z cerą, czy nie. Ja używam takiego, tylko ja już go miałam na sobie, zanim tu przyszłam, żeby już do, do, docierając tu, żeby się nie spalić, więc to już mam na sobie. I teraz na to nałożę krem B B z filtrem pięćdziesiąt też. Nie wiem, czy wiecie, ale te filtry e, przeciwsłoneczne trzeba nakładać po prostu, nie wiem, chyba tam mililitr czy półtora mililitra i dla mnie taka grubość jest za dużo, bo jak wam mówiłam o filmie e, z pudrem e, U V, e, to dla mnie po prostu po pół godziny ta cera zaczyna się świecić po prostu niemiłosiernie, więc ja nakładam mniej kremu, ale potem na to nakładam krem B B z filtrem pięćdziesiąt. I teraz jak już nałożyłam krem B B, to w zasadzie zależy od was, czy nałożycie teraz, czy za pół godziny, ale zapudruję to kremem z filtrem pięćdziesiąt. To jest takie ekstremalne, ekstremalna ochrona przed słońcem, kiedy to słońce jest naprawdę wysoko i jest bardzo mocne. W ogóle filtry trzeba dokładać tak co dwie trzy godziny, więc w tym wypadku ja będę dokładać co dwie. I właśnie ten puder jest o tyle fajny, że po prostu właśnie będąc w takim miejscu, załóżmy, nie wiem, osiem godzin, możecie spokojnie dbać o to, żeby się nie spalić na tym słońcu. I właśnie zależy, czy chcecie od razu go nałożyć, czy, czy później, bo możecie też, bo już teraz macie ochronę pięćdziesiąt plus na pewno, więc możecie albo na przykład za godzinę dołożyć tego pudru, albo za dwie, albo zrobić to od razu. Ja zrobię od razu, żeby wam pokazać. Tak jak widziałyście wcześniej, jak wygląda ten puder. Więc biorę sobie porcję.
Ja sobie go lubię tak roz, rozsmarować na tej gąbce, żeby się równiej układał. I sobie go dociskam do twarzy. Nie daję go teraz dużo, bo jak wiecie, już mam e, i filtr e, w kremie pięćdziesiąt e, i krem B B pięćdziesiąt i teraz jest jeszcze puder pięćdziesiąt, więc mam wrażenie, że to daje jakieś sto pięćdziesiąt, o ile w ogóle jest coś takiego. Wow. Niesamowite. Ale najgorsze jest to, najgorsze jest to, że um, mimo że mam teraz na sobie filtr po prostu sto pięćdziesiąt plus, to za dwie godziny już go nie będę mieć. I to jest właśnie straszne w filtrach. W każdym razie znowu biorę sobie kolejną porcję i na drugi policzek. I staram się go stemplować, żeby nie trzeć, bo wtedy zatrę sobie już tą warstwę, którą nałożyłam, nałożyłam do tej pory. Ja sobie zawsze nos palę tu, więc tutaj sobie nos na pewno, tutaj sobie zawsze spalam e, i chyba jeszcze tutaj na czole, więc jeszcze tutaj sobie dołożę kolejną warstwę. Dobra, i w ten sposób jesteście już zabezpieczone przed słońcem na następne dwie trzy godziny, ale jest to zabezpieczenie ekstremalne, kiedy macie po prostu trzy różne produkty na twarzy i nie dość, że to jest jak gdyby w tym swoisty makijaż, to jeszcze przy okazji jest to naprawdę bardzo dobra ochrona przeciwsłoneczna. Więc dzięki wielkie za oglądanie, życzę wam udanych wakacji, jeżeli macie, udanego urlopu, jeżeli macie, a ja teraz będę sobie zwiedzać Wenecję dalej.
Czekaj.
No weź, bo będzie słychać, że chrupiesz. Cholera.
<laughs>